Witajcie smakosze! Mięso z kaczki jest bardzo smaczne, odpowiednio zamarynowane i upieczone, zyskuje jeszcze na smaku. Najlepiej smakuje z kwaśnymi owocami, jak jabłka, wiśnie czy pomarańcze. Ale te przepisy już są na moim kanale. Dzisiaj zrobię piersi i nogi z kaczki w czerwonym winie z żurawiną. Z jednej kaczki wycięłam piersi i nogi. To mięso już umyłam i osuszyłam. Mięso będę przyprawiać solą, pieprzem, tymiankiem i czosnkiem. I tak zamarynowane zostawię na dwie godziny, a potem będę je smażyć na suchej patelni na tłuszczu, który się wytopi z piersi kaczki. Sos do pieczenia przygotuję z tłuszczu, który będzie na patelni, czerwonego wina i żurawiny. A pod koniec pieczenia, żeby skórka była chrupka, posmaruję kaczkę sokiem z cytryny wymieszanym z miodem. Jeśli ten przepis Wam się spodoba, to znajdziecie go w opisie pod filmikiem. Proszę kliknijcie, pokaż więcej. Skórę na piersiach z kaczki ponacinam teraz, żeby łatwiej wytapiał się tłuszcz podczas smażenia. Nacinam delikatnie, żeby przeciąć tylko skórę, a nie mięso. I tak samo ponacinam skórę na drugiej piersi. Teraz piersi oraz nogi z kaczki przyprawię solą, pieprzem oraz przeciśniętym przez praskę czosnkiem. Oczywiście wszystko po jednej i po drugiej stronie. I na koniec oprószę mięso roztartym w dłoniach tymiankiem. Przełożę mięso na talerz.
I tak zamarynowane mięso teraz zostawiam na dwie godziny. Patelnia jest zimna i teraz po tych dwóch godzinach marynowania kładę piersi z kaczki skórą do dołu i tak samo nogi. Włączam grzanie i powolutku patelnia będzie się nagrzewała i tłuszcz spod skóry będzie się wytapiał. Jak tłuszcz spod skóry się wytopi, przewrócę mięso z kaczki na drugą stronę. O, piękne! I teraz podsmażam drugą stronę. Teraz piersi i nogi z kaczki przekładam do brytfanny, a na patelnię wlewam czerwone wino. I czekam, żeby to wino się zagotowało. A tutaj do brytfanny dorzucam suszoną żurawinę. Wino właśnie zaczyna się gotować. Pogotuję około dwóch minut, żeby wszystkie smaki z patelni zebrać. I teraz po około dwóch minutach przelewam wino do brytfanny. Teraz nakrywam kaczkę pokrywą. Mięso z kaczki teraz wstawię do piekarnika. Nagrzałam go do temperatury sto osiemdziesiąt stopni i gdy zauważę, że już wszystko zaczyna się ładnie piec, to będę piekła to mięso około pół godziny. Zanim wyjmę mięso z piekarnika, zrobię jeszcze jeden zabieg, ale o tym to później. Żeby piersi z kaczki miały chrupiącą skórkę, trzeba posmarować je miodem wymieszanym z sokiem z cytryny. Do miodu wyciskam sok, dokładnie mieszam.
Właśnie wyjęłam kaczkę z piekarnika. Sprawdzę, czy jest dobrze upieczone. Sok wypływa jasny, więc na pewno jest ok. I teraz ostatni zabieg. Miodem wymieszanym z sokiem cytrynowym smaruję skórkę. Resztę można wylać. I teraz wstawię brytfannę do piekarnika, żeby skórka nam się pięknie przyrumieniła. Właśnie wyjęłam mięso z kaczki z piekarnika. Teraz już jest dobrze upieczone, musi troszeczkę odpocząć i będzie można podawać. Kaczka najlepiej smakuje zaraz po upieczeniu. Mm, ale pięknie pachnie. Skórka jest lekko zrumieniona i chrupiąca. Mięso soczyste. Mm, lekko winny smak. Tak przygotowana kaczka to dla smakoszy prawdziwy rarytas. Mm. Polecam więc wszystkim smakoszom ten przepis i wszystkim życzę smacznego. A podaję ją z czerwoną kapustą. Taka mi najbardziej smakuje.